Cześć, witajcie. No, jest sobota. Wczoraj, tak jak pisałem na grupie, no nie udało się nagrać odcinka, no ale chyba wszyscy sobie doskonale zdajecie sprawę dlaczego. I tak samo jak wczoraj napisałem na naszej grupie, na którą Was zapraszam serdecznie, to dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, co jest w dzisiejszej sytuacji pozytywnego, ile jeżeli w ogóle coś może być pozytywnego. No mi się wydaje, że gdzieś tam trzeba takich tam pozytywnych jakichś drobnych rzeczy szukać, bo wszyscy wiemy o tych wszystkich negatywnych rzeczach, że odwołali Cape Epic, że cała masa ludzi próbuje teraz do Polski wrócić, bo zorientowali się, że będą zamknięte granice i że będzie z tym problem i że będą kwarantanny. Natomiast pamiętajcie, że jeśli zdążycie nawet przed tym okresem, kiedy trzeba się poddać kwarantannie, to zróbcie to mimo wszystko sami z siebie, bo to będzie dosyć no, takie odpowiedzialne posunięcie, a nie tam, że będziecie się gdzieś kitrali z tym, że byliście nie wiadomo jak długi czas za granicą. Taka chyba najgorsza sytuacja to jest teraz, jeśli chodzi o klub WKK, który tam utknął gdzieś i nie może za bardzo jak wrócić. Więc jeśli gdzieś ten tam film dotrze do kogoś, kto będzie miał możliwość jakoś tam pomóc albo wpłynąć do władz, to no, fajnie by było tą ekipę WKK ściągnąć, bo tam dużo młodych zawodników i pewnie czują się trochę dziwnie w tej całej sytuacji, kiedy gdzieś tam utknęli i tak dalej. No, ale odcinamy się od tego i idziemy do tych pozytywnych rzeczy, które no nie jest tak łatwo znaleźć w tej sytuacji wbrew pozorom. Natomiast no, wszyscy ci, którzy lubią trenażery, pewnie sobie poradzą. Wszyscy ci, którzy mają zaległe książki o treningu kolarskim, też będą mieli co robić. Wszyscy ci, którzy mają jakieś kolarskie filmy do nadrobienia, to też sobie świetnie poradzą. No ale spójrzmy dalej, bo pewnie za te 3-4 miesiące, bo podejrzewam, że to tak mniej więcej z tym trzeba się liczyć, no wyjdziemy na rower wszyscy i na wyścigi z takim głodem, jakiego chyba dawno nie mieliśmy. I myślę, że nawet z serdecznością uściśniemy dłoń tym osobom, do których tak naprawdę no jakoś nie darzyliśmy sympatią w ostatnich czasach, albo nie chciało nam się z nimi na rower wychodzić, to teraz jakikolwiek kontakt po tej całej, że tak powiem, hibernacji, no może być całkiem, całkiem przyjemnym doświadczeniem. I wszyscy ci, którzy przez ostatnie miesiące albo nawet lata mówili, że gdzieś tam giną kontakty międzyludzkie i tak dalej, bo social media, no teraz się okazuje, że te social media są dla nas taką ostatnią deską ratunku tak naprawdę w kontaktach międzyludzkich, a jeśli będziecie chcieli te kontakty tak no solidnie docenić, to właśnie za te kilka miesięcy będziecie mieli ku temu okazję i zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy faktycznie tego tak potrzebujemy. No ale jeśli chodzi o takie kolarskie rzeczy, to w sumie fajnie, bo cała społeczność zachowuje się bardzo odpowiedzialnie. Są oczywiście jakieś tam wyjątki, no ale wyjątki się zawsze zdarzają. Natomiast kolejny raz społeczność tych organizatorów, którzy chcą nie wiadomo co ugrać w związku z organizowaniem teraz jakichś tam wyścigów, no jakoś tak solidarnie piętnują, co jest w sumie bardzo spoko, choć nie wiem, czy to tak można powiedzieć, no bo nie sądziłem, że trzeba będzie tak piętnować takich organizatorów, no ale skoro się wyrywają, to czemu nie? No ciężko chyba cokolwiek w tej sytuacji wróżyć, którą obecnie mamy. No warto by było po prostu pozostać w domu bezpiecznym, uważać na siebie. Wyścigów za dużo w telewizji nie pooglądacie, bo raczej wszystkie są odwołane. No i cóż, trzeba się trzymać ciepło w domach. Ja w sumie nie wiem, czy jeśli coś się będzie działo kolarskiego, to tam programy cykliczne chyba będę nagrywał, no bo czemu by nie? Tym bardziej, że pewnie dużo więcej zajęć nie będę miał do roboty. No. W niedzielę chyba Tech Talku nie będzie, bo na razie nie mam za bardzo głowy do tego, żeby coś więcej nagrać, bo też jestem w takim lekkim rozkroku i rozsypce sprzętowej i nie wiem, jak to będzie wyglądało. Ale wstępnie umówmy się, że widzimy się we wtorek. A jeśli macie teraz dużo czasu i nie wiecie, co z nim zrobić, to bardzo chętnie przyjmę jakieś tematy do tego, żeby właśnie w Tech Talku albo w programie cyklicznym omówić. Także bardzo Was do tego zapraszam, żeby coś podrzucać. No i myślę, że mamy teraz dużo czasu na różne kolarskie rozkminy, więc może sobie o czymś miłym porozmawiamy wspólnie. W sumie zastanawiałem się też, jak bym tutaj już ogarnął dobrze internet, to może mielibyście ochotę na przykład na to, żeby sobie jakąś relację na żywo zrobić i wtedy można by było sobie na żywo pogadać na jakimś live'ie. To w sumie byłaby spoko opcja, jeśli byście chcieli, bo no wielu innych opcji nie będziecie mieli. Ale jeszcze jeśli chodzi o pozytywne newsy, to do nas na grupę zajrzyjcie, bo tam Radek Kozal wrzucił taki temat, że będzie robił taki zdalny trening jutro rano w niedzielę i każdy, kto ma trenażer, pulsometr albo pomiar mocy, to będzie mógł sobie potrenować z nim, tak właśnie online, i to jest fajna opcja i bardzo się cieszę, że w ogóle tak szybko ta nasza społeczność reaguje na to, w jakiej jesteśmy sytuacji i do tego się adaptuje. No to jest jakiś tam bardzo pozytywny news i pozytywny taki zastrzyk, że no tutaj szybko się przeorganizowaliśmy i jest jakaś tam reakcja na to wszystko, co się wokół nas dzieje. No na dzisiaj chyba już dość tego gadania. Odpuszczam sobie jakieś tam <laughs> dzisiaj śmieszkowate montaże. Może za parę dni przyjdzie na to pora. No, także tyle. Pozostańcie bezpieczni, pilnujcie się, myjcie ręce i tak dalej, i tak dalej. I widzimy się w niedalekiej przyszłości. No i tak jak już wspominałem, podrzucajcie tematy, o czym byście chcieli porozmawiać, to sobie wspólnie porozmawiamy i też co najważniejsze, dajcie znać, czy spróbować jakoś się tutaj zorganizować, żeby zrobić jakiegoś live'a, bo to by było w sumie jakieś tam wyzwanie, a mogłoby być z tego coś ciekawego i fajnego. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę. No i oby jak najszybciej do zobaczenia tak na żywo. Trzymajcie się, cześć.